Halo, halo? Witam Cię bardzo serdecznie po czterech miesiącach przerwy na kolejnym filmie na kanale Okiem Muzyka. Dzisiaj zrobię update do tego filmu, który poszedł bardzo fajnie, ma chyba dwadzieścia tysięcy wyświetleń, gdzie mówię, jak pobrać darmowe wtyczki Waves, znaczy darmowe, no wiecie, o co chodzi. Waves zrobiło update na swojej stronie, który uniemożliwił już pobieranie dema, więc jestem tutaj ja i z przyjemnością pokażę Ci, jak możesz dalej cieszyć się darmowymi pluginami, za które powinieneś zapłacić. Oczywiście wszystko jest w wersji legalnej, bez żadnych cracków. Zapraszam do oglądania. Tak naprawdę niewiele się zmieniło od ostatniego materiału, tak szczerze. Potrzebny nam tylko będzie karta płatnicza albo PayPal. To jest coś, co możecie założyć kompletnie za darmo. Pokażę wam teraz, jak zacząć w ogóle cały ten proces, który będziecie musieli znowu odtwarzać co tydzień, ale o tym nieco później. Pierwsze, co musicie zrobić, to zarejestrować się na tej stronie. Już wam pokazuję, jak to zrobić, żebyście nie tracili swojego maila co chwila i nie musieli zakładać nowych kont Google. Skorzystamy ze strony ten minute Mail. Mail, który został wygenerowany dla was tutaj u góry, musicie przekopiować, wymyślić sobie hasło na dwie minuty, żebyście chociaż to, tyle zapamiętali i możemy przejść dalej. Otrzymacie link aktywacyjny, żeby wasze konto zostało zaktywowane, klikacie go i macie już konto i to już jest jeden z dwóch najważniejszych kroków w całym tym poradniku. Po zalogowaniu się na stronę Wavesa musicie sobie wejść w Waves Creative Access, wybrać sobie opcję, jaką chcecie. Proponuję wavesultimate, bo tam jest po prostu wszystko. Klikacie darmowy okres próbny na siedem dni. No i pojawia się strona, przez którą wszyscy się przestraszyli i zaczęliście mi spamić, czy można jeszcze w ogóle wykorzystać ten sposób. No więc tak, można, już wam pokazuję, jak to zrobić. Losowe imię wpisujecie, w zakładce miasto wpisujecie dosłownie cokolwiek. Kod pocztowy wymyślacie sobie dosłownie jakikolwiek. Numer telefonu, obojętnie. I teraz przechodzimy do najważniejszej sekcji, czyli Payment Method. Tu jest cały sens tego poradnika, dlaczego powstał update. Możecie to zrobić na dwa sposoby. Możecie użyć swojej karty kredytowej, albo możecie użyć po prostu PayPala. Jeżeli chcecie numer karty, po prostu podajecie ten numer i to tak naprawdę wszystko. Macie na siedem dni całkowicie za darmo. Jeżeli korzystacie z PayPal, e, opcja jest tutaj według mnie prostsza, ponieważ PayPal, PayPal, kurwa. PayPal może sobie założyć każdy. To tak naprawdę nie jest żaden wysiłek, pokażę wam teraz. Dobrze, jak widzicie, udało mi się założyć PayPal, nie musiałem podawać do tego karty kredytowej, po prostu jakieś podstawowe informacje, możecie sobie nawet to wymyślić. Nie musicie potwierdzać nic telefonem i tak dalej, możecie wymyślać losowy numer telefonu, nie ma żadnego znaczenia, mamy ten, to konto PayPal, które sobie wymyśliłem i teraz pokażę wam, jak połączyć tego PayPala z Wavesem, żeby myślał, że może sobie kiedyś od, od was pobrać pieniądze, a tak naprawdę nie będzie mógł. To brzmi, jakby było coś nielegalnego, ale naprawdę nie jest. Po prostu nie zakładaliście, że nie macie środków, żeby zapłacić. To dalej brzmi źle. Ale wiecie, o co chodzi, to nie jest crack, więc... Co? Po krótkich problemach technicznych już wracamy. Okazuje się, że konto PayPal, które musicie założyć, musicie podać jakby informacje, starajcie się jak najbardziej prawdziwe, żeby bot nie wychwycił, że to jest jakiś bot konto, więc lepiej użyć tam prawdziwych danych, albo przynajmniej żeby wyglądały jak na prawdziwe. Wtedy bez problemu będziecie mogli przejść do realizacji płatności i powinno wszystko przejść. No i co?
Jak widzicie, dostałem podziękowania, że jestem teraz subskrybentem Wavesa. Jak widzicie, na mój fejkowy e-mail, więc nic tu nie jest ustawione, spokojnie, to wszystko jest do zrobienia. No i to wszystko. Teraz przechodzimy do ważniejszej części, czyli do Waves Central. Jak widzicie, zalogowałem się już do Waves Centrala, było to bardzo proste, po prostu użyjcie loginu i hasła swojego do Wavesa. I jak widzicie, macie wavesultimate, który możecie sobie pobrać e, i możecie go pobrać w wersji standardowej, to jest piętnaście giga prawie, i możecie go pobrać w wersji pięćdziesięciodwugigabajtowej, czyli dość dużej. Trochę to zajmie, ale będziecie musieli to zrobić tylko raz, bo jak za tydzień odtworzycie cały ten proces, to jakby Wavesa już będziecie mieli pobranego, wystarczy go tylko zaktualizować i nie będziecie musieli go pobierać na nowo. Tutaj instalujecie i aktywujecie. To wszystko, pokażę wam tylko, że to działa. Przenosimy się do F L Studio. Jak widzicie, u góry się nagrywa mój głos, ale to nie ma żadnego znaczenia. Już sobie te wtyczki zaktualizowałem. Jak widzicie, mam ich tutaj, chyba to są wszystkie wtyczki od Wavesa, I guess. Nie wiem, obojętnie, pokażę wam po prostu, że to działa. Jak widzicie, załadował się akurat kompresor C L A siedemdziesiąt sześć. Wszystko działa, wystarczyło po prostu posiadać konto PayPal, które jest całkowicie darmowe. Nie musieliście nawet podawać karty kredytowej, jak się wielu osób obawiało. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wytłumaczyłem. Jeżeli by coś było jeszcze niejasne, no to dawajcie mi znać w komentarzu. E, dzięki wielkie za odzew i że ktoś o mnie pamięta, bo codziennie prawie dostaję informacje, kiedy nowy film na kanale Okiem Muzyka. Także bardzo mi miło. E, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.